Cześć moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie bardzo ważna informacja dla ludzi, którzy oglądają RoliWorka. To, co tu się wydarzyło, to, co się tu wydarzy, jest bardzo ważnym aspektem całej działalności, tego wszystkiego, co Wam tu pokazałem, jakie sekrety Wam zdradziłem, jakie triki Wam zdradziłem i to, co jeszcze mogę Wam pokazać, to wszystko tak naprawdę jest dzięki Wam, czyli dzięki użytkownikom, którzy oglądają regularnie filmy, subskrybują, udostępniają. To jest właśnie najważniejsza kwestia. To, że ktoś da łapkę w górę, napisze komentarz, coś takiego, to jest jakaś taka mała z potrzeb. Wiadomo, algorytmy to wszystko tam wychwytują i tym podobne rzeczy, ale najważniejsze jest to, że bardzo duża liczba osób, dzięki temu, że zostały pewne treści w większym, można powiedzieć, gronie udostępnione, te osoby nauczyły się, jak poprawnie wykonywać instalacje. Nawet co niektóre osoby same wzięły się do pracy i skorzystając z filmów, z poradników, tego wszystkiego, co tam jest, tych sekrecików, ukrytych smaczków w filmach, zrobili po prostu sami instalację. Brawo, brawo, brawo. I wykonali to sumiennie, rzetelnie i schludnie. Tak po prostu, bo dzwonili, bo pytali się i tym podobne sprawy. Dlatego ja Wam po prostu dziękuję za to, że jesteście i tak samo dziękuję Wam za 1 000 000 wyświetleń. Mam nadzieję, że zrobimy ze 100, ze miliard wyświetleń za jakiś tam czas i zobaczymy tak naprawdę, co z tego wszystkiego wyjdzie. Nie chcę się zamykać tylko na fotowoltaikę. Chcę też rozwijać pewne kwestie, jeżeli chodzi o pompy ciepła, klimatyzację, rekuperację. Wszystko, co kwestii po prostu takich manualnych, wykończeniowych, jak to zrobić, zdradzić Wam smaczki, ewentualnie może później do Was przyjechać, zamontować, zrobić to, mieć odpowiednie po prostu też uprawnienia, żeby robić oprócz tego, co robię, okej, spoko, ale jeżeli chcemy wchodzić coś więcej, to trzeba też pewne szkolenia przejść, nie tylko, że po prostu samouk i tym podobne rzeczy, bo na szkoleniach jest wiele istotnych, bardzo ważnych spraw, które pozwalają nam zrozumieć pewne aspekty, jak coś jest zrobione, jak zbudowane, jak to obsługiwać i czasami ci, którzy pokazują nawet na internecie, nie mówią o tym, a potem wy popełniacie błędy, bo oni trzymają to po prostu w sekrecie. No, tak niestety to jest. Ktoś zapłacił za szkolenie, więc za błędy później, które są u was, ktoś po prostu za naprawy wam będzie po prostu kasować. No, tak to niestety jest. Ja staram się wam pokazywać. Nawet te głupie ogrodzenie, które tam robiłem, też fajne po prostu wyświetlenia zrobiło na kanale. Bardzo duża liczba osób pozytywnie do tego podszedła, zrozumiała, o co chodzi, zrozumiała, że amator wziął się za coś, przemyślał, zrobił i wyciągnął wnioski i nie zrobił tego wszystkiego na hura, bo nie wiadomo co, bo kim jest. No, normalny człowiek, taki jak ja i ty, Też popełnia błędy, dlatego już kilka razy mówiłem, jedno było szkolenie z fotowoltaiki, drugie, trzecie, wnioski zostały wyciągnięte, też pewne sytuacje też do tego były, że trzeba było wyciągać wnioski i jaki efekt jest tego? Ci, którzy ze mną współpracowali, pracowali, robią i w ogóle, nauczyli się z jednej strony robić dobrze instalacje i to, jak oni dalej robią, to już jest ich sprawa, ale najważniejszy taki smaczek jest w tym wszystkim, że ja starałem się pokazać jedną bardzo ważną sprawę. Zostań czasami trochę dłużej w pracy, a będziesz miał święty spokój, bo nie przyjedziesz do tego klienta już. I nie musisz się martwić o jakieś ubezpieczenia, bo robisz wszystko tak, jak powinieneś. I to jest właśnie wyznacznik tego, że czas i pośpiech jest zgubny dla ludzi, dlatego lepiej czasami zostać trochę dłużej, zrobić, może na drugi dzień jeszcze przyjechać i mieć święty spokój. Mieć świadomość tego, że zrobiłem coś dobrze i już. I to właśnie ja staram się zawsze reprezentować z ekipą, którą po prostu robię. Dlatego Wam, użytkownikom, którzy regularnie wszystko robią to, co jest tylko możliwe, żeby po prostu udostępniać, pokazywać innym użytkownikom, jak coś się robi, wykonuje, analizować pewne dane, bardzo serdecznie Wam dziękuję, bo dzięki Wam tak naprawdę powstał ten cały kanał, te po prostu wyświetlenia, to wszystko, to po prostu jest uśmiech na twarzy, bo wiem, że no, osoby, które to oglądają i wyciągają z tego wnioski, bo to są nawet firmy, to nawet są firmy, które oglądają, którym też po prostu chylę czoła, bo one też prowadzą coś, ale też po prostu wyciągają wnioski, bo ktoś pokazuje swoje triki i dzięki temu mogą sobie ulepszyć swoje po prostu procedury. Ulepszając swoje procedury, robią coś lepiej, konkretniej, klienci są zadowoleni, nie ma żadnego problemu i tyle. Jakieś plany na przyszłość? No tak jak powiedziałem, klimatyzacja, rekuperacja, wentylacja, budowlanka i tym podobne sprawy. Kanał wielotematyczny z różnymi po prostu tematami, na grupy podzielone, na playlisty podzielone. Wiele za niedługi czas zmian będzie, które pozwolą Wam zrozumieć, czym jest tak naprawdę ten RoliWork i dlaczego jest bardzo ważna ta opcja. Jeżeli coś robisz samemu, to wyciągaj wnioski, bo jeżeli nie będziesz wyciągał sobie wniosków z tego, co robisz i jak wykonujesz i myślisz, że wszystko potrafisz zrobić, bo ja też kiedyś myślałem, że wszystko jesteśmy w stanie zrobić, ale to jest nieprawda. Jeżeli nie nauczysz się pewnych po prostu takich ważnych aspektów, które mówią o tym, że coś wykonujesz tak, a nie inaczej, no to niestety, ale będziesz błędy popełniać. A jeżeli nie będziesz się uczyć, wyciągać wniosków od kogoś, to już ci na przykład powie, jak coś zrobić i nie przeanalizujesz tego, to tak naprawdę będziesz powielać swoje błędy, ewentualnie czyjeś błędy, bo czasami ktoś ci powie coś źle po to, żeby ci podciąć skrzydła, będziesz robić źle, A powinieneś robić dobrze. No takie jest życie, dlatego warto wyciągać wnioski, warto działać, warto myśleć, rozważać na różnych po prostu frontach, tematach, no i edukować się, żeby po prostu wiedzieć więcej. No i tym miłym akcentem, moi drodzy, jeszcze raz Wam chylę czoła za te milion wyświetleń. Mam nadzieję, że za niedługi czas powiem, że mamy 2, 3, 4, 5 milionów wyświetleń, więcej subskrypcji, czego tamkolwiek, większą Waszą aktywność. Wy tworzycie kanał. Jeszcze raz powtarzam, wy tworzycie kanał, wy to, co załóżmy jest możliwe, przekazuję Wam, pokazuję, bo dzięki Wam jestem tak naprawdę tutaj i pokazuję Wam to. Więc trzymajcie się cieplutko, bo nie wiem, jaka będzie pogoda, ale mam nadzieję, że jeszcze trochę słoneczka będzie, dlatego chylę czołka, trzymajcie się moi widzowie i nowi przyszli. Cześć!